No dzień dobry kochane, mam nadzieję, że jesteście gotowe na kolejną dawkę nowości ze sklepu Action. Na początku chcę Wam pokazać bardzo ładne damskie klapki. Ten model z podwyższoną podeszwą kosztuje akurat niecałe 35 zł. Mają one bardzo ładne złote zdobienie. Jeżeli wolicie coś bardziej klasycznego, to jest również dostępny taki model z klamerką i one właśnie kosztują 32 zł i 95 groszy. Mi oczywiście bardziej spodobał się ten kolor złoty, natomiast znajdzie się również coś dla fanek klasyki, ponieważ jest dostępny kolor czarny, a tutaj jeszcze jeden model właśnie z tą podwyższoną podeszwą za niecałe 35 zł. Mamy fajne, złote, skrzyżowane paski na przodzie. Pojawił się również nowy portfel damski, chociaż w mojej opinii jest to taka mini torebka, która idealnie sprawdzi się na okres wakacyjny, jeżeli chcecie mieć przy sobie najpotrzebniejsze rzeczy, typu karta, jakieś drobne pieniążki i na przykład telefon. To jest naprawdę super opcja. W środku do kompletu jest również długi pasek. Skoro jesteśmy w wakacyjnym klimacie, to pokażę Wam jeszcze takie okulary do pływania w dwóch wersjach kolorystycznych. Za sztukę płacimy niecałe 14 zł. W moich poprzednich przeglądach na pewno widziałyście już podobne poduszki, ale teraz pojawiła się podłużna wersja. Są one w beżowym kolorze, kosztują niecałe 28 zł. Tutaj mamy jeszcze bardzo fajną poszewkę, no zobaczcie, świetnie to się prezentuje, a za taki model płacimy niecałe 13 zł, więc cena jest naprawdę super. Te poduszki mają wymiar 40 na 40 cm. Do zestawu dostępne są również dywany o wielkości 60 na 90 cm. Są naprawdę fajnie wykonane i stanowią świetny komplet z poduszkami, które pokazywałam Wam przed chwilą. Nie byłabym sobą, gdybym nie zajrzała na dział kosmetyczny, a mamy nowe żele pod prysznic i są one dwufazowe, nazywają się Shower Shake i jestem bardzo ciekawa tego produktu. Jeżeli już używałyście, to dajcie znać, co o nich sądzicie. Mają te żele pod prysznic 300 ml pojemności i kosztują 6 zł i 65 groszy. Jako fanka biżuterii oczywiście również musiałam zobaczyć, jakie nowości pojawiły się w tym zakresie i mamy nową biżuterię wykonaną ze stali szlachetnej. Niestety ta akurat biżuteria nie jest pozłacana, a jak doskonale wiecie z moich przeglądów, Pozłacana biżuteria również w Action jest dostępna. Za łańcuszki zapłacimy 10 zł i 95 groszy. Dostępne są również bardzo ładne bransoletki w dokładnie tej samej cenie. Uwielbiam ręczniki z Action, szczególnie te z serii Hotel Royal są moimi ulubionymi, ale teraz znalazłam taką nowość. Są to ręczniki bawełniane, dostępny jest kolor szary, zielony oraz różowy. Za taki malutki ręcznik płacimy 3 zł i 95 groszy. Jest również dostępny tradycyjny ręcznik do rąk i akurat za ten model płacimy 13 zł i 95 groszy. On ma wymiar 50 na 100 cm. Do zestawu oczywiście możemy kupić również ręczniki kąpielowe. One kosztują niecałe 28 zł, mają tradycyjny wymiar 70 na 140 cm. Wydają się być bardzo przyjemne w dotyku, natomiast jeżeli macie już je w swoim domu, to dajcie znać, czy ich jakość jest fajna. Mam świetną informację dla wszystkich fanek dywanów z Action. Pojawiły się nowe wzory. Za dywan płacimy 179 zł, więc cena jest naprawdę bardzo konkurencyjna w stosunku do innych sklepów. A jak wiecie, te dywany mają naprawdę dobrą jakość, są grube, bardzo dobrze wykonane i myślę, że nic tańszego nie znajdziecie. Jeżeli chodzi o te nowe propozycje, to jak widzicie, całość jest w beżowej kolorystyce. Znalazłam również jedną, jedyną, ostatnią torbę plażową, ale jeżeli mam być szczera, wygląda naprawdę bardzo fajnie. Kosztuje niecałe 37 zł. Mamy beżowo-brązowe paski, rączki są materiałowe, a tutaj coś dla mężczyzn, czyli takie klasyczne klapki z klamrą. Dostępny jest kolor grafitowy oraz brązowy, a jedna para kosztuje niecałe 31 zł.
Chciałam Wam również pokazać takie ciekawe lampiony solarne. One kosztują niecałe 45 zł. Są wykonane z ratanu i jak widzicie w środku mamy również żaróweczkę. Bardzo ładnie to się prezentuje. Jest również pasek wykonany ze skóry ekologicznej i myślę, że takie lampiony są świetną dekoracją balkonu lub też tarasu. Do sprzedaży powróciły również takie nowoczesne wentylatory za 179 zł. Ja wiem, że one w pewnym momencie były wszędzie wyprzedane, tak więc daję Wam, kochane, znać, że znowu powróciły do sprzedaży. To jest wentylator w komplecie wraz z pilotem. A tutaj chcę Wam również pokazać nową porcelanę. Są to naczynia wykonane z porcelany Newbone. Dostępne są bardzo urocze miseczki i do kompletu są również kubeczki z takim zwierzęcym motywem. Napiszcie proszę w komentarzu, jak taka kolekcja Wam się podoba. W każdym razie miseczka kosztuje 7 zł i 95 groszy, natomiast kubek kosztuje 5 zł i 49 groszy. To wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało. Jutro widzimy się w kolejnym filmiku z kolejnymi nowościami. Do zobaczenia, pa!